Ewangelia według świętego Jana dostarcza nam niezwykle bogatej metafory duchowej. Jezus przedstawia siebie jako prawdziwy krzew winny, a Ojca jako ogrodnika, który troszczy się o to, aby krzew był zdrowy i owocny. W kontekście ówczesnej kultury, gdzie winnice były częścią codziennego krajobrazu, ta przypowieść miała głębokie znaczenie, zarówno praktyczne, jak i duchowe. Kluczowym elementem tej przypowieści jest proces przycinania. Bóg, jako ogrodnik, przycina gałęzie, które nie przynoszą owocu, oraz przycina te, które owocują, aby przynosiły jeszcze więcej owoców. To przycinanie można interpretować jako działania Boga w naszym życiu, które choć czasami bolesne, są niezbędne dla naszego duchowego wzrostu. Przycięcie może obejmować różne formy duchowej dyscypliny, trudności, a nawet kryzysy, które mają na celu usunąć z nas życia to, co niepotrzebne lub szkodliwe, oraz wzmocnić to, co dobre. W kontekście duchowym pozostawanie w Jezusie jest fundamentalne dla chrześcijańskiej wiary i praktyki. To właśnie przez świadome i ciągłe przyleganie do Jezusa poprzez modlitwę, medytację, uczestnictwo w Eucharystii oraz studiowanie Pisma Świętego możemy rozwijać naszą relację z Bogiem. Jezus mówi jasno, że bez Niego nie możecie nic uczynić. To podkreśla naszą całkowitą zależność od Chrystusa w procesie duchowego owocowania. Owoce, o których mowa, to nie tylko osobiste cnoty, ale również działania na rzecz innych. Miłość, radość, pokój, cierpliwość, życzliwość, dobroć, wierność, łagodność i opanowanie. Te owoce ducha są dowodem naszego głębokiego połączenia z Jezusem i stanowią zewnętrzny znak naszej wewnętrznej transformacji. Podsumowując, ta część Ewangelii Jana rzuca światło na to, jak ważne jest dla naszego duchowego życia ciągłe, świadome i aktywne uczestnictwo w życiu, które Chrystus nam oferuje. Pokazuje też, jak przez Boże działanie w naszych życiach, nawet przez wyzwania i trudności, możemy stawać się bardziej owocnymi i zgodnymi z wolą Bożą.